Witam serdecznie, S Q dziewięć C W O pięć dziewięć jak zawsze, proszę.
Okej, witam Adam, jak zwykle piątka, siódemka. Dzięki, do usłyszenia.
Dzięki za łączność pierwszą dzisiaj, trzymaj się, do usłyszenia. Tu Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Sierra Quebec jeden, Golf Papa Romeo Portable, C Q SOTA.
Oscar Kilo four Sierra United.
Oscar Kilo four Sierra United, good morning, five and nine.
Good morning to you too, five and nine also, happy activation, seventy-three, ahoy.
Thank you, seventy-three, ahoy.
Pan Paweł osiem, Jadwiga Karol Paweł.
S P osiem, Jadwiga Karol Paweł, witam serdecznie, pięć dziewięć dla kolegi ze Stołowej Góry, proszę.
Yy, witam Ciebie dzisiaj ze względu na Q R M trzy, jakieś trzy do pięciu. trzy do pięciu, pozdrawiam, yy, Paweł Q T H Krosno. Sami to sami.
Okej, dzięki, dzięki Pawle, pozdrawiam. Summit to summit, proszę.
Witam serdecznie Adama, yy, Adama z żoną, yy, tu jest tu Olga Maria, S dziewięć Maria Dorota Franek przez Paweł. pięć dziewięć, odbieram twój sygnał, bardzo dobrze, ja to coraz pięć dziewięć, Olga Maria, Zygmunt Adam jeden zero dwa, sto dwa.
Okej, Olga Maria, Zygmunt Adam sto dwa, wszystko, wszystko jest zapisane, proszę Ciebie. <laughs> W pamięci dyktafonu. Fajnie, witaj Leszku. No, pozdrowienia od Adama z żoną. pięć dziewięć dla Ciebie ze Stołowej Góry, Stefan Paweł przez Barbara Zygmunt zero sześćdziesiąt jeden. Potwierdź, czy doleciało.
Potwierdzam wszystko, ze mną też żona.
S Q jeden G P R przez Paweł O M, S Q dziewięć Natalia Olga Tadeusz przez Paweł pięć dziewięć.
Dzięki, dzięki, <laughs> witaj. Wiola pięć dziewięć dla Ciebie ze Stołowej Góry. No, wszystko jest, proszę Ciebie, nagrane. Nawet na wideo, haj, także będzie do odsłuchania e, później na, na, na relacji. Fajnie. Powodzenia, trzymajcie się oczywiście i, i udanych aktywacji.
Pozdrawiamy z naszej pozycji, wyślemy Ci zdjęcie, jak zrobimy na koniec, yy, gdzie, gdzie stoimy na, na szlaku. Ahoj, dzięki dla Was.
No fajnie, fajnie, będę patrzył na skrzynce. Trzymaj się, do usłyszenia, ahoj.
Romeo Charlie Delta.
Oscar Echo six, Romeo Charlie Delta, good morning, big signal five nine.
Yeah, very good uh, morning. I think uh, you are five, uh, four and seven, four and seven. They are having Q M on the same frequency. Uh, thank you. seventy-three.
Ok, thank you, seventy-three, good luck. dziewięć Paweł Jadwiga, witaj, pięć dziewięć bardzo mocno Adam i Stołowa Góra, proszę.
Cześć, operator Paweł z tej strony. Raport dla Ciebie w Katowicach, takie pięć cztery pięć cztery Q S L.
Ok, pięć cztery bez problemu. No, bardzo ładnie tutaj Cię odbieram, także bez, bez najmniejszych problemów. Trzymaj się, do usłyszenia.
Cześć, dzięki wielkie, pozdrawiam, dzięki za aktywację, hej.
Hej, hej, dzięki za łączność. Tu Stefan Quebec jeden, Gustaw Paweł Roman przez Paweł. Sierra Quebec jeden, Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa, Stroke Bravo Zulu zero six one, C Q SOTA.
Stefan Quebec dziewięć, Barbara Paweł Violetta.
S Q dziewięć, Barbara Paweł Violetta, witam, pięć dziewięć ze Stołowej Góry, proszę.
Piątka dziewiątka dla Ciebie, dzięki za, za łączność. Paweł pozdrawia Gorlice, cześć.
Hej, hej, dzięki również, trzymaj się, do usłyszenia. S P dziewięć, Ewa Natalia Violetta, mocno tu grzmisz, pięć dziewięć, proszę.
Witaj, witaj, pięć dziewięć i dziękuję.
Dzięki również, do usłyszenia. S P osiem Dorota Yokohama, witam, pięć dziewięć dla kolegi, proszę.
Dzień dobry, witaj, piątka, piątka z Lublina, powodzenia.
Dzięki, powodzenia.
Wanda Ewa, S Q sześć W E.
S Q sześć Wanda Ewa, witaj, pięć dziewięć dla Ciebie, proszę. S Q sześć Wanda Ewa, S Q sześć Wanda Ewa, piątka dziewiątka, S Q sześć Wanda Ewa, pięć dziewięć.
Taka piąta, czwórka, dosyć duże zakłócenia są. Trójka, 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 czwórka, nie więcej ma jesteś jako tako czytelny. Pozdrawiam serdecznie, miłej aktywacji i zejścia, do usłyszenia.
Dzięki, trzymaj się, do usłyszenia.
dziewięć Maria Quebec Adam.
S P dziewięć Maria Quebec Adam, witam kolegę pięć dziewięć ze Stołowej Góry, proszę, Adam.
Hej, cześć, kolego pięć dziewięć, moje imię Darek. Nadajesz Zawoi, Q T H Zawoja, okej?
No okej, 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 gdzieś przejeżdżaliśmy tutaj koło Zawoi wcześniej, także. E, no, znane, znane strony. Fajnie, dzięki za zgłoszenie, pozdrawiam, miłego dnia.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki, do usłyszenia, tu Stefan na wywołaniu.
Stefan Paweł dziewięć, Tadeusz Karol Wanda przez Paweł.
No, S P dziewięć Tomasz Karol Wanda przez Paweł, witam ponownie, pięć dziewięć dla Ciebie ze Stołowej Góry.
Witaj Adamie, Marek z tej strony. Właśnie startuję na Kotoń. Powinienem być tam za jakieś pół godzinki. Nie wiem, jak jeszcze będziesz, to może się sami to sami uda zrobić, a dla ciebie pięć dziewięć, owe?
No, dzięki za pięć dziewięć, znaczy podejrzewam, że <clears throat> raczej nie, bo my się stąd już zbieramy. <clears throat> Przepraszam. Zbieramy się już stąd, bo już ten na krótkich już łączności były, także no gdzieś tam z mobila, jak cię będę słyszał, to, to, to się odezwę, ok?
Rodzie, nie ma problemu, słuchaj, no to szczęśliwego zejścia i do następnych, siedemdziesiąt trzy.
Dzięki.